Chwila, zaraz, nie wszyscy naraz, po kolei. Nazwisko?
Majchrzak.
Majchrzak przez RZ czy przez Z z kropką?
Chyba Z z kropką.
To pan nie wie, jak się pana nazwisko pisze?
Wiem, tylko że Z może być z kropką, bo Z to już ją ma na pewno.
Majchrzak, Majchrzak. Tu nie ma Majchrzaka przez Z z kropką.
Bo ja jestem Majchrzak przez RZ.
To czego od razu nie mówi, że przez RZ?
Próbuję.
Co próbuje, co próbuje? Myśli pan, że ja cały dzień będę tutaj siedzieć? Majchrzak, Jan z filmu Marokańskie noce?
Tak.
70 zł się należy. Tu podpisać. Czytelnie. A nie tu bazgrze jak kura pazurem. Miodek się znalazł, a porządnie pisać nie umie.
Umie.
Żegnam. Następny. Nazwisko.
Grzegżółka, ale przez dwa zet z kropką.
Nie przeginać. Marek z Postrach Mórz i Oceanów?
Tak.
90. Tu podpiszę. Wyraźnie.
A ten w stroju Berbera dostał tylko 70.
A pan strażak czy adwokat? Pirat mógł utonąć na planie. To i dodatek za ryzyko jest. Nazwisko.
Liczydło.
Słucham?
Liczydło Wojciech, tak się nazywam.
Wojciech Liczydło. Ekranizacja. Jak Wojtek został strażakiem?
Dokładnie.
70 podpiszę.
Jak to, a nie 90?
A ogień na planie był prawdziwy czy na green screenie?
Na tym zielonym.
To już wie, dlaczego 70. Piszę tu.
Zieliński Maciek.
Zieliński Maciej. Zieliński Maciej. No nie ma. Nie mam. Jaki film?
Dziki na zachodzie.
To western?
Nie, przyrodniczy.
No, no, bez takich tu. Wypłaty dla westernów są piętro wyżej. Sio. A ten co? Też taki mądry? Przyrodniczy?
Nie, też z westernu.
To chyba ogłów od strzałów. Nie słyszy piętro wyżej. Boże, a ten skąd?
O, tu jestem, tutaj, tu.
Zenon Malinowski, Malinowski. To podpiszę.
Mam cię, gagatku. Myślałeś, że się wywiniesz? Zostawcie, policja.
Ale wszedł w rolę.
To nie film, a to nie jest żaden statysta. To zbieg z więzienia. Jan Najmrodzki.
Najmrodzki? Przecież to Malinowski.
Nic bardziej mylnego. To Najmrodzki, znam go od wielu lat. Skąd ten pomysł?
Ja?
Pieniądze mu wypłaciła za rolę.
W jakim filmie? Zebra na pasach?